Siema, witajcie. Kolejną rzeczą, którą będę wymieniał w moim kałachu, jest powiększony selektor ognia. Ten nie ma tutaj takiej półeczki, jak ten ma, więc mam nadzieję, że kolejna rzecz, która ułatwi użytkowanie broni i która będzie sprawiała, że będzie to dużo wygodniejsze. Na wstępie chciałem Wam też powiedzieć, że firma WBP, ci co zrobili mojego kałacha, jest to Mini Jack, są naprawdę spoko. Co kryje się za spoko? Dzwonisz, mówią mamy, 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 jedziesz, odbierasz. Miła obsługa, bezproblemowo, naprawdę serio, jakby ktoś potrzebował jakiejś części, to uderzajcie bezpośrednio do nich. No są mega. Taka darmowa reklama. No dobra, żeby nie przedłużać, bo w sumie za długo podejrzewam, że ta wymiana może nie trwać. To co? Zaczynajmy. Na początku sprawdźmy tylko, czy nasza broń jest bezpieczna. Ostatni raz przełączam w ten sposób. Dobra. Broń jest bezpieczna, możemy ją rozbierać. W sumie się trochę rozpędziłem z tym, bo nie musiałem tego wyciągać, ale... No dobra, żeby wyjąć selektor ognia w kałachu, nie trzeba się zbyt dużo namęczyć, ponieważ już wystarczy go do pionowej pozycji przysunąć i wypchnąć. Z włożeniem jest troszkę większy problem. Otóż musimy trafić tym w ten otwór i co jest najgorsze, musimy trafić w otwór po drugiej stronie korpusu, co czasem jest uciążliwe właśnie przy nowych częściach. To jest najbardziej irytująca część z tego wszystkiego, kiedy musisz niewyrobioną częścią trafić w kolejną w sumie też niewyrobioną część, no bo to jest nowe. W fabryce robią to, podejrzewam, że jakąś prasą maszynowo czy w jakiś inny sposób, gdzie jest im troszkę łatwiej. O! Musi nam zakliknąć. No i tak naprawdę cała wymiana tyle nam zajmuje. Trochę ciężej chodzi. W sumie to dużo ciężej chodzi. No nic, mam nadzieję, że to się wyrobi. A co, teraz złóżmy kałacha, sprawdźmy, jak to działa.
A w ogóle założyłem sobie gumowy bufor do suwadła. Zobaczymy, na ile to też zda egzamin i jak długo ta guma wytrzyma w tym miejscu, ponieważ suwadło będzie uderzać w tą gumę i ta guma ma za zadanie niby amortyzować uderzenie, żeby nie stukało metal o metal, tylko o tą gumę. Na tej zasadzie. Zobaczymy, ile strzałów to wytrzyma. Ja nie przewiduję jakiegoś wielkiego sukcesu, ale zobaczymy. No dobra. Jeśli złożyliśmy to wszystko, w sumie w dół to bez problemu idzie, bo jakoś tak anatomicznie ruch palca jest. W górę jest niestety troszkę ciężej. Fakerem trochę łatwiej. Ale tak naprawdę no, myślę, że to zaraz się wyrobi. Na początku z tym też mi ciężko szło. No myślę, że będzie lepiej. No na pewno wygodniej. No dobra, żeby nie przedłużać, bo mogę się tak bawić cały wieczór. Co? Trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.